Powiedziałeś nam dużo o życiu i świecie DJ-a, jak pracujecie, kim jesteście, co czujecie. A chciałbym porozmawiać o twoim wykształceniu, bo to też jest ciekawa historia. Powiedz kilka słów o tym.
No, jak wspomniałem wcześniej, pochodzę z Myśliborza, ale w wieku po skończeniu liceum ogólnokształcącego wyjechałem do Szczecina, bo zawsze chciałem studiować na Akademii Morskiej, chciałem być marynarzem, pływać na statkach, a to DJ-stwo myślałem, że to jest tylko taki epizod do miło spędzania czasu, do bycia fajną osobą, którą ma dużo łatwiej, żeby poznawać wiele ludzi, która jest taka troszeczkę zawsze w centrum zainteresowania, ale nie sądziłem, że to się może przejawić ta pasja muzyczna może się przejawić w sposób na życie, w zawodowe życie i w utrzymywanie się z tego. Skończyłem Akademię Morską, nawet z bardzo, bardzo dobrym wynikiem. Moi koledzy, moi rówieśnicy na dzień dzisiejszy są kapitanami, pływają na statkach, są, że tak powiem, osobami, jak to się mówi, pierwszy po Bogu na statku. A w moim przypadku było to, w roku 2003 się obroniłem, spakowałem się, pojechałem grać <laughs> do Pobierowa. To jest bardzo ciekawa w ogóle sytuacja.
Oglądaj pełną wersję na kanałach Kontrwywiad.